To podcast stworzony specjalnie dla Ciebie, jeśli przystępując do grupowego ubezpieczenia na życie Warta Ekstra Biznes Plus chcesz lepiej dopasować zakres ochrony do Twojej sytuacji i potrzeb. Z badań przeprowadzonych przez Wartę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wynika, że dla siedemdziesięciu procent ubezpieczonych w grupówce jest to jedyna forma wsparcia w trudnych sytuacjach. Kim jestem? Nazywam się Marcin Kowalik, od lat wspieram swoją wiedzą branżę ubezpieczeniową. Teraz chciałbym Ci pomóc zrozumieć ubezpieczenie grupowe na życie, abyś mógł, mogła bardziej świadomie wybrać zakres ochrony w ramach grupówki. Zapraszam do posłuchania. A dzisiejszy odcinek poświęcony jest ochronie, jaką oferuje pakiet Wypadek w Warta Ekstra Biznes Plus. Kogo ten pakiet powinien zainteresować? Jeśli wykonujesz pracę z narażeniem życia, na przykład jesteś kierowcą i dużo jeździsz, więc wiesz, że różne zdarzenia mogą mieć miejsce na drogach i ich skutek może być różny, również śmiertelny. Jeśli pracujesz na hali z maszynami, gdzie podczas pracy mogą mieć miejsce poważne wypadki, to powinieneś się zainteresować tym pakietem. Ale także jeśli jesteś istotnym żywicielem rodziny. Ze sprawozdania Państwowej Inspekcji Pracy wynika, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zbadano tysiąc dziewięćset dwadzieścia wypadków przy pracy, w których poszkodowanych było dwa tysiące sto siedemdziesiąt dziewięć osób, sześćset osiemdziesiąt sześć z nich odniosło ciężkie obrażenia ciała, a dwieście czterdzieści siedem zakończyło się śmiercią pracownika. Nie jesteś w stanie zagwarantować, że te przypadki cię ominą, ale zawsze warto zabezpieczyć siebie i bliskich, jeśli jednak coś miałoby się stać. Wyobraź sobie, że nie możesz zarabiać pieniędzy przez pół roku. Jak finansowo da sobie radę twoja rodzina? Jak ty sobie poradzisz? Czy masz z czego się utrzymać? Pieniądze z ubezpieczenia grupowego pozwolą tobie i twojej rodzinie funkcjonować, zapewnić środki na zakupy spożywcze, opłaty za mieszkanie, spłaty zobowiązań, na przykład kredytów, czy zajęcia dla dzieci. Kupić leki, jeśli tego będzie wymagała rehabilitacja po wypadku przy pracy. Pomyśl też, jak poradzi sobie twoja rodzina, gdybyś zginął w wyniku wypadku. Oby to się nie stało, ale przecież takie sytuacje mają miejsce. Jak wtedy twoja rodzina da radę żyć przez pierwsze miesiące, pierwszy rok? To będzie dla nich trudny okres. Nie będzie ciebie ani twojej comiesięcznej pensji. Ten pakiet to zabezpieczenie właśnie na takie zdarzenia. To są pieniądze, które pozwolą tobie lub twoim najbliższym na nowo ułożyć codzienne sprawy.
Przy koszcie dwóch do trzech litrów benzyny miesięcznie możesz zyskać wsparcie finansowe dla najbliższych na wypadek Twojej śmierci lub pieniądze w razie niezdolności do pracy, które pomogą Ci stabilnie przetrwać najbliższe miesiące. Co daje Ci pakiet wypadek? Przede wszystkim wysokie świadczenia z tytułu Twojej śmierci w wyniku wypadku komunikacyjnego przy pracy lub poza nią. Pieniądze na życie, jeśli będziesz niezdolny, niezdolna do pracy w wyniku wypadku komunikacyjnego lub wypadku przy i poza pracą. Dostaniesz także pieniądze, jeśli powstanie trwały uszczerbek na zdrowiu w wyniku wypadku komunikacyjnego lub wypadku przy pracy. Jesteś ważną częścią swojej rodziny. Jeśli cię zabraknie, twoją rodzinę spotka dużo bólu i stresu. Ale możesz pomóc im lepiej przetrwać ten najgorszy okres i zapewnić, że nie będą się dodatkowo martwić, skąd wziąć pieniądze na codzienne funkcjonowanie. Kwoty wypłat są atrakcyjne i będą stanowić konkretny zastrzyk. Jeśli ten pakiet jest dla Ciebie, to wystarczy zastanowić się, który wariant składki miesięcznej wybierasz, bo od tego zależy wysokość wypłacanych świadczeń. Jeśli wypełniasz deklarację przystąpienia na papierze, to powinieneś, powinnaś zaznaczyć ten pakiet. A jeśli wypełniasz e-deklarację przystępując online, to zaznacz go w odpowiednim miejscu w procesie uzupełniania danych w internecie. Jeśli chcesz poznać szczegóły i kwoty, to zgłoś się do przedstawiciela Warty lub do opiekuna polisy w Twojej firmie odpowiedzialnego za wdrożenie grupowego ubezpieczenia na życie. Posłuchaj kolejnego podcastu o następnym pakiecie, bo warto się dobrze ubezpieczyć na życie i zdrowie. Do usłyszenia!